Odległość rzutu, pierwsza rzecz. 41, ok. Czyli tak samo jak na tym 24-gramowym ciężarku. Teraz zobaczymy, czy będę w stanie tak samo łatwo oderwać od dna przynętę, czy też nie. No, jednak nie. Nie, nie. O, dobra, uderzenie, jednak nie. Jeszcze zostałem do przetestowania ten 28-gramowy, ale ten 36 na pewno zostawiam. <laughs> O kurde! Nie spodziewałem się szczerze. No zajebiście. O której było branie? Piąta chyba 32, 3. Czekajcie, zalukam sobie. Postawię marker. Czarne kopyto, ale jaja. Ostatnia minuta, o, ale jaja, no nie spodziewałem się. Skubane. Piąta 31 i 12:00, tak? Okej. Nie spodziewałem się, słuchajcie, unikatowy sum Vundu na czarne kopyto, które po raz pierwszy dzisiaj kupiłem i testuję na żywo. 53 kg, 603. Nie jest to życiówka oczywiście, ale ładne, ładne.